Siemanko, tutaj BysorekXD i...
2898 Hugo.
Dobra, no jesteśmy na Electric Cave. No i będziemy sobie tak grać. Dobra. O, na czym skończyliśmy? Dobra, to ja już to chyba pozbieram.
No.
Bo najpierw przydałoby się zrobić jedną rzecz. Tak sobie przemyślałem to. No i teraz... No i...
Idź, idź sobie.
Muszę... Mój brat przyszedł.
Idź sobie!
I teraz trzeba iść do diaksa. Bo ty, Hugo, wiesz, co robią diaksy.
No tak. Przecież cię oglądam.
Dobrze. Au!
Nie toperze.
A!
O!
Miał być peaceful.
Co? Aha. Ja myślałem, że to nie toperze.
O ja! Patrz.
No, zniszcz to wszystko.
Patrz, ile mam redstone'a.
Blisko dwóch staków jesteś.
Aha, dobra, i teraz mam iść tak. Nie, i teraz tutaj trzeba walnąć to.
To. To się nazywa to.
No, witamy znowu.
Witamy znowu. Czekajcie, zrobię tyle.
Dobra, na czym skończyliśmy?
A tak w ogóle to tam...
Teraz...
Patrz.
Nie starczy, czekaj.
Czekaj. Czemu?
No bo trzeba postawić dozowniki.
A.
I którędy szybciej? Tędy. I teraz kolejny. Ty, oby tam lampa była.
Nie mogli tego przedłużyć
No wiem.
bardziej.
Ej.
Co tam pisze?
Że power block shelf. Patrz. Dużo ci to chyba nie powiedziało.
<laughs> Cicho.
Nie. Wszystko zrozumiał. Nie dajcie się zwieść.
No. Byłem blisko piątki z Anglika.
Wynocha.
W trzeciej klasie.
<laughs> Patrz, naprawiłem. Ej, nieładnie.
Przedłuż.
Nieładnie.
I? Co się stało?
Magia.
Jabłuszko! O nie.
Gdzie? To była...
<laughs>
Co ja bym dał za kawałek jabłka?
Zepsuło się. Ej. Przepraszam bardzo. Obrażam się.
No, postaw. No i... Yeah.
O ty, teraz nie starczy.
Czemu?
Zostały nam dwa dozowniki. Ej.
No! Ty! Zgubiłeś się.
Dobra.
<laughs> Krzyki w tle?
To gdzie powinien...
Może nikt nie słyszał.
Też tak myślę. A może tędy? Nie. Czekaj, może tu się gdzieś coś otworzyło? Nie, wkurzają mnie te zbugowane ikonki.
A może masz zniszczyć tego...
Nie, bo wtedy się zepsuje. Ty chyba, że.
No bo tam właśnie jest ta glina i ona przenosi moc. To możesz zepsuć.
Ale nie. Patrz, wtedy się zepsuło.
A.
A musi być glina. Kurczę no.
Ale masz jeszcze 3 dozowniki.
Ej, a czemu tutaj też się zepsuło?
Idź tam, gdzie była ta glina i użyj dozownika, a nie dookoła. Nie dookoła, tylko możesz dozownikiem chyba.
Ty, a zadziałało? Zadziała?
Nie wiem.
A właśnie się tak ciekawe, czy... Nie.
Nie.
A tutaj wtedy się kończy. Dobra, hop.
Ty. A może do tych... Nie, to są drzwi.
Mama przyszła.
<laughs>
Dobra. No kurczę.
Jak coś, może nic nie będzie słychać.
<laughs> Dobra.
Cicho.
Właśnie, ja wiem lepiej. Ty, ja tamten spadłem? Ano. Ej, utknąłem.
Przecież wiemy, że tam są guziki. No wylej stąd!
O, uciekłem. Ty, a może to jakoś...
Tam też jest glina. Patrz.
Tak, ale...
Tam na...
Właśnie do tej...
Tu.
Właśnie do tej... No tak, ale właśnie do tej gliny mam tą energię przynieść, tylko nie wiem jak.
<laughs> Dookoła. Tędy nie. Dookoła. Czekaj. Weź. Ja zawsze od tyłu idę.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Od gliny.
Ty, dobre.
Idź. Tu. I tu. No. To jest świetny sposób.
Tylko ja słyszę Gangnam Style?
<laughs> Też słyszę.
To dobrze. Wy pewnie słyszycie.
Cicho.
Nie pytałem, nie mówiłem do ciebie.
O ja!
Nie mówiłem do ciebie, tylko do ludzi, którzy to oglądają. Nie.
Dozownik.
Tracimy go.
<laughs> Dozownik.
Tracimy Mariana. Później wstawimy dozowniki.
Ale nie ma mocy!
Bo moc idzie od tego. No i patrz. Patrz!
Nie stać nas na moc! Może stąd możesz zniszczyć?
Nie, bo patrz.
A tam jest potrzebne?
Bo wtedy tam się zamknie.
A, tu masz jeszcze jeden. To bo musisz postawić.
Czekaj, jakby tu to...
Czekaj, a tam są niedziałające z tej... O tu.
Bo to są te, które...
A te.
A tu nie ma jakiejś... Ty, przecież to jest szybsza droga.
No, <laughs> a ty naokoło.
Ha, no to już wiem, czemu nie starczyło.
Mhm, Jasiu.
A tu nigdzie szybszej drogi nie ma. Nie.
Nie.
Ty! Ale przecież patrz, na przykład byśmy tu postawili...
Jakbyśmy dali dozowniki, to mamy plus 3 ten. I jeszcze jeden. Za mało chyba ich.
Ej, ale... Wiesz, co mi tu jeszcze nie pasuje? Pierwsze. Energia idzie z tamtej strony.
Ach.
To wystarczy gdzieś dotąd. I to wystarczy.
Ale gdzie jest moc? Zobacz. Dokąd jest? A nie... A, wcale nie ma. Okej.
Bo moc idzie od złotego.
Okej.
Gdybyś obejrzał.
Oglądałem, cicho bądź.
Drugiego nie oglądałeś.
Oglądałem.
Ty, no i cały czas nam brakuje.
I ten też obejrzę.
I też pewnie łapkę w górę.
Nie? Tak ci się tylko wydaje.
No i co? No co ja źle zrobiłem?
A od gliny w innym kierunku może?
Bo ja nie mam co robić.
<laughs>
Nie, nie mam.
Nie, tędy się nie da. Okej.
Tędy się nie da.
Zepsułeś.
To krew. Nie widzi.
A może cięcie? Dawaj, cięcie.
Dobra, my na tym jesteśmy z powrotem.
Dobra, pomyślimy.
Ale po chwili.
Po <laughs> pół minuty.
I teraz magicznym 3 redstone'y i jeden dozownik.
Pojawiły nam się sposobem. Magia. Tylko ja tak umiem.
Ale to ja to zrobiłem.
Cicho.
Ej, cały czas nie działa.
Cicho, ty cheaterze.
Ta, ja i cheat, to była magia. Czysta magia. Może nawet trochę... Dobra, może trochę Trochę brudna.
Może to... <laughs> Ta, nieczysta. I co? Doszła moc?
Zobaczymy.
Moc. Coś się...
O! Nic nie było.
Yeah.
O! Po co mi wagon?
Uuu, po co nam to? Ty! No, guzik.
Jazda! Jedziemy. Ty, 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 ty. Ciekawe, gdzie jest opuszczone tory.
Opuszczony zamek. <laughs> Tak.
Opuszczone, opuszczone wesołe miasteczko.
Yeah.
Skoczyć czy nie skoczyć? Chudrz.
Po co było? Chodź.
Zginiemy, zginiemy.
No i...
Będziemy żreć redstone'a.
Tak, może ty.
Pycha. O.
Szybciej zjem tego kamienia.
Patrz. Pa, ja ci zaraz pokażę magię.
Ale skomplikowane.
Nie.
Co ty odwaliłeś?
Redstone'a mi brakuje.
<laughs> Tak, slalomem.
Trzeba... Do sportu!
Taki...
Tak jak w epickim skoku.
Tak, slalomem.
O, no.
O!
Znowu? I teraz które nam się otworzyły? Tam byłem. O, tam nie byłem. Chyba. Chyba.
Chyba.
Byłem tu?
Nie.
Chyba nie. O, mój tata przyszedł. Cześć, tato. Hop! Chyba już tu byłem. Cofamy się.
Jesteś pewien?
Nie! No wiem.
No i co ty odwaliłeś?
Nie, nie byłem tu.
No właśnie, nie byłeś tu. Miałbyś...
Co tu pisze?
Co?
Go to the weird place safe.
Jesteś lepszy z Anglika.
To pisze coś tam z światem. Zapisem jakimś.
Ta. Też tyle się dowiedziałem.
Pozostało nam tylko jedno. Drastyczne środki. Ej, czekaj.
Pojedziemy jednak. Jednak pojedziemy tym wagonem.
Du, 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 du. O, gin ty!
Aha!
Szujo.
A co tu on...
Nie wiem, taka szuja.
Aha.
O!
I jeb?
Credit to redeem undown.
A, ty cheaterze!
Wygrałem!
Spotkała cię kara.
Nie, dobra, cofamy się.
Ty cheaterze!
Ciekawe co... No najwyżej wrócę.
Weź to za...
Ej, mój wagon!
No! <laughs> Pójdziesz piechotą.
Gonić go!
Co ty...
Ło.
A.
Ciekawe. Dobrze pojechałem. O!
Tak! Stąd przyjechał...
Nie!
<laughs> Stąd przyjechał ten...
Jeszcze czego?
<laughs>
Dobra, jesteśmy. No to już... To chyba już wygrałem.
Chyba żyjemy. Ej, ale po co te namioty tu są?
O, a to moja dziewczyna.
Ta. Lepszej nie mogłeś znaleźć.
<laughs> Dobra, to już chyba będzie koniec tej mapki.
Nie!
No już O! Już wygraliśmy.
Nie?
Tak.
Tak ci się tylko wydaje.
No wiem. Właśnie.
No idź tam!
Gdzie?
No tam!
Myślisz, że ja nie mam co w życiu robić? Dobra, no to już będzie koniec.